W piątej kolejce spotkań o mistrzostwo futsal Ekstraklasy Piast pokonał F C Toruń sześć do jednego. Było to już czwarte w tym sezonie zwycięstwo Gliwiczan. Po pierwszej połowie nie wydawało się jednak, że wygrana będzie tak przekonująca, bo na tablicy widniał wynik jeden do jednego. Skąd ta metamorfoza drużyny z areny po przerwie? Opowie nam Mateusz Mrowiec.
W drugiej połowie zdecydowanie lepiej prezentowaliśmy się na parkiecie, realizowaliśmy założenia trenera i w zasadzie można powiedzieć, że to zaowocowało strzelonymi bramkami. My tych bramek chcemy strzelać jak najwięcej oczywiście. Pięć bramek strzelonych u siebie. Wydaje mi się, że jest to optymalna ilość na Toruń akurat wystarczająca, więc myślę, że wynik zadowalający, ale oczywiście mogliśmy się przy, no, generalnie przykusić do strzelenia jeszcze więcej bramek, bo tak naprawdę mieliśmy ku temu dobrych kilka jeszcze okazji.
W minioną środę rozegrano szóstą serię spotkań, w której Piast pauzował. Mimo to podopieczni Orlando Duarte zachowali drugą lokatę w tabeli. Już w sobotę natomiast niebiesko-czerwoni podejmować będą Akanę Orzeł Futsal Jelcz Laskowice. W ocenie Mateusza Mrowca czeka nas ciekawe spotkanie z wymagającym rywalem.
Wydaje mi się, że Akana zdecydowanie w tym sezonie jest to rywal wymagający tak naprawdę, grający też piłkę ofensywną, tak naprawdę jedna czwórka z pivotem, jedna cztery zero, więc dobrze zorganizowany zespół, poukładany, nie, lubiący grać piłkę przede wszystkim, także naprawdę, więc wydaje mi się, że będzie to ciekawe spotkanie.
Początek meczu z Akaną przewidziano na godzinę dziewiętnastą zero zero. Ze względu na wprowadzenie żółtej strefy w całej Polsce liczba miejsc na widowni będzie ograniczona do dwudziestu pięciu procent.